Cześć, witamy w Mandorii.
Dzisiaj to los zadecyduje o tym, którą z atrakcji przetestujemy. Mamy tutaj sakwę z nazwami różnych atrakcji w Mandorii.
Każde losowanie będzie oczywiście niespodzianką. Być może trafimy na coś spokojnego albo pełnego adrenaliny. Jedno jest pewne, będzie się działo.
No to co, losujemy?
Zaczynamy. O, zaczynamy mocno, moi drodzy. Pierwszą atrakcją będzie Myrka.
Czas na emocjonującą przygodę. Jesteś gotów?
Gotów to moje drugie imię. Wow, to było szybkie i w górę, i w górę, i w górę.
Mandoria wie, jak dostarczyć dawki solidnej ekscytacji.
To prawda.
To co, czas na kolejne losowanie?
No pewnie! A teraz, moi drodzy, pora na galeon.
Czas poznać sekrety mandoriańskiego morza.
Ekscytujące, ale jednocześnie relaksujące, jak prawdziwa morska przygoda.
Dla mnie to była jazda. Dobrze, że nie mieliśmy choroby morskiej, ale mamy jeszcze dzisiaj jedną atrakcję do przetestowania. I... Rybak Bartek.
Ej, fantastycznie, trochę w końcu odpoczniemy albo jakąś rybkę może się złowi, co?
Może się uda.
Stirling karczmę miał w pobliżu Edynburga i w karczmie tej na bębnie grał od rana do południa, od rana do południa, a po południu tylko pił szlachetną szkocką whisky. A kiedy już pijany był, wyrzucał z karczmy wszystkich.
To była naprawdę piękna i spokojna karuzela.
Idealna na koniec losowania.
To było wspaniałe. Los zadecydował, a my świetnie się bawiliśmy.
Roller coaster, potem morska przygoda na galeonie, a na koniec cudowny relaks na rybaku Bartku i każda atrakcja wyjątkowa na swój sposób.
A wy, którą atrakcję chcielibyście wylosować? Napiszcie nam koniecznie w komentarzach.
Nie zapomnijcie dać łapki w górę, zasubskrybować naszego kanału, no i widzimy się w następnym odcinku.
Cześć!
Cześć!